Przez y, wszystkie lata wyłowiliśmy około czterystu ciał. Fragmenty ciała, widać kości, nie ma włosów na głowie, jest tylko sama czaszka. Trudne chwile być świadkiem takiej rozmowy, kiedy matka przychodzi nad jezioro, uklęknie po podjęciu ciała i rozmawia, mówi do swojego syna czy córki. Podczas naszej rozmowy w tej chwili, od kiedy zaczęliśmy ten materiał, na świecie już utonęło kilkanaście osób. W ciągu jednej minuty toną około dwie osoby na świecie.
A korzystasz z rad jasnowidzów?
Jedyną osobą, człowiekiem, z którym czasami rozmawiam, to jest Krzysztof Jackowski.
W ostatnich latach znaleźliście ciało między innymi Ewy Tylman, Piotra Woźniaka-Staraka czy Jana Lityńskiego. A która ze spraw dla Ciebie była najtrudniejsza?
Sprawy, którym trzeba poświęcić dużo czasu. To nie są tygodnie, miesiące, czasami lata. Nad sprawą w Morągu, zaginięcia młodego chłopaka na jeziorze Narie, potrzebowaliśmy sześciu lub siedmiu lat, jak pamiętam. Podchodziliśmy kilkadziesiąt razy. Wykonywany był szereg analiz. Przyjmowaliśmy wersje kierunkowe, które później trzeba wykluczać, aż wreszcie obierzemy tą właściwą drogę.
A inaczej się prowadzi sprawy, które są medialne? Jest większa presja dla Was?
Staramy się wszystkie sprawy traktować jednakowo. Nie ma żadnego wyróżnienia, bo to są ludzie. Kiedyś oddawaliśmy ciało matce, która miała w domu podłogę z gliny i ścianę z czerwonej cegły i pompę do pompowania wody, tak jak na cmentarzu. Oddaliśmy jej syna po sześciu latach od zaginięcia na jeziorze Głęboczek, koło Szyman. Leśne jezioro, to piękne miejsce. Chłopak wywrócił się na kajaku, płynął z kolegą, pomagał w żniwach. Matka już nie dawała nadziei, że ta sprawa się rozwiąże i udało nam się tego chłopaka znaleźć na głębokości około czterdziestu metrów. Matka powiedziała e, zaprzyjaźnionej sąsiadce, zresztą to był dom, który w zasadzie w samym, w samym lesie, gdzieś tam na, na uboczu absolutnym.
Że jak się syn odnajdzie, to ona umrze, bo chorowała na chorobę nowotworową i rzeczywiście po trzech miesiącach od odnalezienia ciała ta matka, trzech, czterech miesiącach, pamiętam, ta matka zmarła. Także czy jedziemy do takiej sprawy, czy jedziemy szukać innej osoby, to staramy się ze szczególną starannością wykonać nasze czynności.
Wyławiacie ciało po sześciu, ośmiu, dziesięciu latach z wody, no to ta rodzina też się może pożegnać.
Możemy też się pożegnać intuicyjnie, wiemy, że dana sprawa została rozwiązana, są wykonywane badania D N A, ciała są w różnym stanie, w trudnym stanie zaawansowanego rozkładu.
Jaki to jest trudny stan?
Zależy to wszystko od sezon-, od sezonowości, pory roku, głębokości, miejsca ujawnienia, czy to są, czy to jest teren bagienny, czy to jest głębokie jezioro. W dużych głębokościach, nawet po dziesięciu latach, wytwarza się tak zwany skórowosk. Z uwagi na lodowatą wodę, czyli temperaturę około czterech do pięciu stopni. I ciała są często są poniżej termokliny na dużych głębokościach i wtedy mogą przez dłuższy czas. Ciało oczywiście, że się rozkłada, ale te procesy są dalece spowolnione.
Ale jak wygląda takie ciało po na przykład sześciu latach?
No przede wszystkim jeszcze nie rozpoznasz danej osoby. Hmm. Tak bardziej pod kątem antropologicznym, ale są też y, fragmenty ciała, widać kości, nie ma włosów na głowie, jest tylko sama czaszka. Czasami te włosy są. Wszystko zależy, jaki to jest czas, jaka to jest głębokość i w jakich warunkach, w jakim otoczeniu ciało się znajduje.
Ale to, to takie ciało jest na przykład zawinięte w czymś, jak dajesz to rodzinie? Po sześciu latach na przykład?
Jeżeli podejmujemy ciało z dna, to mamy odpowiednią technikę przygotowania do wydobycia ciała. Jest specjalny kokon i rzeczywiście my go wsuwamy pod ciało i staramy się to ciało oczywiście odpowiednio zabezpieczyć, żeby wszystko było w miarę spójne, no i żeby można było je wydobyć takie, jakie ono było na dnie. Nie możemy jakimś... To wszystko musi gdzieś być tam w miarę spójne i profesjonalnie musi zostać wykonane to zadanie. I jeszcze materiał zdjęciowy, zdjęcia podwodne lub film, który później staje się materiałem dowodowym też dla sprawy, tak?
A ile ciał wyłowiliście?
Przez y, wszystkie lata wyłowiliśmy około czterystu ciał. Oddaliśmy w różnych okolicznościach. Były to sprawy od utonięć, wypadków na akwenach, Sprawy kryminalne, gdzie miało miejsce działanie osób trzecich, samobójstwa.
Czyli wy jesteście grupą od znajdywania ciał, a nie osób.
Zdarzało się tak oczywiście, że odnajdywaliśmy, że osoby, których szukaliśmy, okazało się, że są wśród żywych. Zajmujemy się sprawami, które nie znalazły swojego rozwiązania z braku cech przestępstwa, z rzeczywiście tutaj tego skromnego materiału dowodowego, mało informacji, brak świadków zdarzenia, ktoś nie przedstawia w materiale dostępnym faktycznych okoliczności wydarzeń. Tak też się często zdarza. Młodzi ludzie się boją, nie chcą powiedzieć prawdy.
Mhm. Ale to mieliście takie y, misje, zadania, gdzie szukali, udało się znaleźć osobę żywą?
Tak, zdarzało się na akwenach ktoś pozostawił ubrania. Myśleli, że poszedł popływać, a rzeczywiście przepłynął na drugą stronę akwenu i w innych ubraniach od innej osoby poszedł do domu. Nie wiem, kilka lat temu miałem taką historię.
A czy miałeś takie sytuacje, że na przykład ktoś chciał upozorować, że się utopił, a rodzina się do ciebie odezwała w, w rozpaczona w poszukiwaniu?
Tak, były takie sytuacje. Komuś zależało na tym, żeby,
Uciec od rodziny?
żeby nie zostało nigdy. To nie chodziło tutaj o rodziców, to najczęściej są problemy związane z długami, z innymi problemami, z którymi możemy się w życiu zetknąć, ktoś sobie nie poradzi.
A korzystasz z rad jasnowidzów przy poszukiwaniu ciał?
Jedyną osobą, człowiekiem, z którym czasami rozmawiam, to jest Krzysztof Jackowski. Czasami to, to słowo jasnowidz, że ktoś jasno widzi, że ma inne spojrzenie na daną sprawę w danym momencie.
Świeże.
<clears throat> Może swoje, mhm. może świeże, może
A, a, przy,
irracjonalne. Inaczej spojrzy. I zdarzało się, że posiłkowałem się.
a przy jakich sprawach?
Miałem sprawę takiego człowieka, wędkarza, który utonął na jednym z jezior województwa warmińsko-mazurskiego. Nawet była dziura w pokrywie lodowej, miejsce, w którym załamanie się pokrywy lodowej i w jeziorze ciała nie było. Badaliśmy jezioro i na ciało nie natrafiliśmy. No, że zmęczeni byliśmy tymi działaniami, bo wszystko dokładnie zbadaliśmy. Nie stwierdziliśmy ciała na W zbadanym areale, na, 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 na zbadanej części dna. W zasadzie zbadaliśmy całe jezioro, bo nie było ono duże. Jezioro Ławki. I Krzysztof powiedział mi, że mam wysłać mu wieczorem zdjęcie. I w dniach, w godzinach popołudniowych kolejnego dnia powiedział mi, że gdzieś byłem nad korytem rzeki. Zupełnie mnie zaszokował, że schylałem się po coś, dwa razy rzucałem do wody i tam będzie ciało. I rzeczywiście było.
Czyli strzał w dziesiątkę, można powiedzieć.
Tutaj tak.
A jak wyglądają te ostatnie rozmowy? Jesteś czasami pewnie świadkiem takich rozmów, gdzie oddajesz to ciało rodzinie. Tak to wygląda.
Są to bardzo e, ciężkie, trudne chwile być świadkiem takiej rozmowy, kiedy matka przychodzi nad jezioro, uklęknie po podjęciu ciała i rozmawia, mówi do swojego syna czy córki. To są nawet y, ktoś, kto nie posiada uczuć, albo jest jak sztylet z lodu, nie? To i tak tego nie spotkałem osoby, która by wytrzymała taką sytuację. Zawsze tam gdzieś się nogi uginają. No i człowiek płacze. To jest bardzo poważne sprawy.
Ale właśnie, bo woda nie jest od tego, żeby się topić, a jednak statystyki pokazują, że czterysta osiem było utonięć w, złe, w zeszłym roku.
Ale kilkanaście lat temu było ich sześćset, siedemset, nawet była liczba blisko osiemset utonięć, pięćset utonięć. To yy, trzeba o tym pamiętać, że patrzymy, tą, patrzymy na statystykę na przestrzeni, cofając się w czasie, powiedzmy tam kilku, kilkunastu lat. Mogę tobie powiedzieć, do ilu utonięć dochodzi podczas naszej rozmowy w tej chwili. Od kiedy zaczęliśmy ten materiał na świecie, już utonęło kilkanaście osób. W ciągu jednej minuty toną około dwie osoby na świecie.
Co najczęstszą przyczyną to jednak są alkohol, brawura?
To wszystko gdzieś tam yy, to są składowe. Alkohol, jeżeli ktoś jest pod wpływem alkoholu, to nie ma dobrej oceny sytuacji, ma problemy z koordynacją ruchową, tak zwaną pozorną odwagę. W Polsce to jest szok termiczny, czyli wstrząs termiczny, osoba wskakuje do wody rozgrzana, zmienia środowisko wodne w sposób nagły ze, ze środowiska powietrznego na środowisko wodne, wskakuje do wody, naczynia krwionośne się skurczają, serce nie jest w tak krótkim czasie przepompować takiej ilości krwi i zatrzymuje się. I wtedy opadamy na dno. Mówię, że gdziekolwiek wyjeżdżamy, to niech nikt nie myśli, jak jest, jak dobrym jest pływakiem, jakim jest specjalistą, co on może, jak jest przygotowany fizycznie, nawet do spędzenia wakacji, aktywnego spędzenia, tylko zawsze zapoznajmy się Z danym akwenem, z przepisami tego miejsca, gdzie wyjeżdżamy, przynajmniej w skromnym tego słowa znaczeniu, no i czasami z regulaminem. To jest bardzo ważne. I wszystkie utonięcia, uważam, najczęściej są powodem ludzkiego błędu.
Ale wiesz, woda to żywioł, więc w gruncie rzeczy zawsze, zawsze to jest ludzki błąd.
Jeżeli ktoś nie założy kamizelki, czy też asekuracyjnej, czy ratunkowej, czy kamizelki z nabojem gazowym, czy ratunkowej morskiej, to zawsze odbiera sobie szansę i służbom ratunkowym
A to jak masz kamizelkę, to zawsze...
na odnalezienie, nie zawsze, zaraz powiem, mhm. na odnalezienie nas żywych. Kamizelka, czy w kamizelce można utonąć?
Tak.
Oczywiście, że można. Jeżeli popłyniemy na żaglówce, przyjmiemy taki model, założenie i w czasie zwrotu bom nas uderzy w głowę, co będzie skutkowało tym, że osoba dana wypadnie za burtę i straci przytomność, to w kamizelce asekuracyjnej głowa i tak opadnie na lustro wody.
A w kamizelce ratunkowej?
Nie, ponieważ kamizelka ratunkowa układa ciało w takiej pozycji, żeby do płuc, do dróg oddechowych przez nos i gardło woda się nie wlewała. Ratunkowa właśnie zapewnia nam, dlatego bezpieczeństwo pod takim kątem.
Co czuje osoba, która się topi?
Strach. Na pewno. Stara się walczyć o życie. Jeżeli topi się dobry pływak, to na pewno nie uniesie obu dłoni wysoko do góry, bo wtedy zacznie znikać pod lustrem wody. Położy się na wodę, jeżeli go na przykład dotknie skurcz w wodzie. Rozprostuje nogę, postara się złapać za palce u stóp, na ile to jest możliwe, stopy i tą nogę rozciągnąć. To jest też ważne. Przerwie pływanie. Jeżeli jest to osoba niedoświadczona, to odważy się powiedzieć, że rzeczywiście tonie w ciszy. Hm. Ktoś powie, że ludzie toną w ciszy. Jeżeli kogoś dotknie szok termiczny, czyli zatrzyma się mu serce, głowa opadnie na, opadnie na lustro wody, a mamy trzy pojemności płuc, wiesz, wdechową, wydechową i zalegającą. To powietrze z tych płuc Uwalnia się. Jak my powoli opadamy w kierunku dna, zanurzamy się. I ktoś powie, że on tonął w ciszy. Nie, już był nieprzytomny, nie, nie tonął w ciszy. A osoby, na przykład szczególnie to dzieci, które próbują utrzymać się na wodzie, wykonują różne nieskoordynowane ruchy, walczą o życie i na tym są skoncentrowani. I to jest ten główny problem.
Czyli, czyli jak tonę, to podnoszę jedną rękę i to jakiś jest charakterystyczny ruch?
To jest taki znak, nie można podnieść dwóch. Unoszenie i opuszczanie dłoni w kierunku, w kierunku, a dokładnie tak, w kierunku lustra wody w różnych sytuacjach, to jak ten tembr głosu nie dotrze, to z dalekiej odległości może być to w taki sposób, powinno być zinterpretowane, ratunku, wzywam pomocy, tonę. Tak się. Ale najważniejsze jest to, żeby w tej sytuacji mieć bojkę asekuracyjną. Za dwadzieścia parę złotych albo taką za kilkadziesiąt złotych z zakręcaną bakistą. Ta bojka ma taką szelkę, zawsze możemy się jej złapać w trudnej sytuacji, utrzymujemy się na wodzie.
Uratuje nam życie?
A gdybyśmy opadli, zanurzyli się pod lustrem wody, zniknęlibyśmy pod lustrem wody, to bojka właśnie daje szansę tym służbom ratowniczym na odnalezienie nas, bo ta bojka nie zatonie i widzimy ten punkt, gdzie znajduje się człowiek. A tak to zanim przyjedzie służba, minie odpowiedni czas, ta zmienna T to ma ten najwyższy tutaj wymiar oczywiście, rozpoczną się poszukiwania zgodnie z procedurami, uruchomimy sprzęt, to już tyle czasu minie, że to już w zasadzie są działania humanitarne, a nie ratowanie życia komuś.
A czy jesteś w stanie mi powiedzieć, ile tonie osoba, ile to trwa?
Od kilku, kilku, poprzez kilkanaście sekund, czasami nawet do, rzadko, ale do kilku minut. Też to jest możliwe. W zależności jakie są okoliczności tego tonięcia.
Szukacie ciał w różnych zbiornikach wodnych, prawda? Rzekach, jeziorach, stawach, na akwenach, na różnych, we wszystkich, prawda?
To jest wszystko. Tak.
Jakie tam skarby znajdujecie?
Jest tam wszystko to, co człowiek na przestrzeni czasu, idąc tą drogą retrospekcji, zgubił w różnych sytuacjach.
No ale jakie konkretne rzeczy tam widzieliście pod wodą?
Nie zdarzają się samochody. To są samochody z okresów wojny. Myślę tutaj o... zdarzały się w polskich jeziorach, że wyławiano Mercedesa czasów wojny. Tam i oczywiście nasze samochody polskie i samochody współczesne. Ktoś jechał w zimie, wypadł z trasy, a to złodzieje chcieli samochodu się pozbyć. No to oczywiście go mm, pod odpowiednim kątem nachylenia opuścili hamulec ręczny, siłą rozpędu samochód wjechał do akwenu. Ale jest sporo różnego sprzętu, od różnych noży, scyzoryków, siekier, narzędzi.
Jesteś szefem grupy specjalnej płetwonurków R P. Czy to jest organ państwowy? Jaki wy macie status?
To jest y, organizacja specjalistyczna, która zajmuje się właśnie takimi sprawami jak poszukiwania, badania w wodzie, ale w dużej mierze zajmują się też działaniami prewencyjnymi, czyli wykłady z młodzieżą, zajęcia, warsztaty. Najczęściej tam zadania zleca prokuratura, czy sądy okręgowe, prokuratura, jednostki policji, czy komenda wojewódzka, czy komenda miejska, czy komisariaty.
Jak to się stało, że ekonomista jest szefem grupy od spraw, powiedzmy, beznadziejnych?
To skończyłem też Akademię Marynarki Wojennej, Wydział Okrętownictwa, Nawigacji i Uzbrojenia. Serdecznie polecam przyszłym studentom. Studiowałem w Krakowie, zaskoczę cię akurat tutaj na Uniwersytecie Jagiellońskim, prawo dowodowe.
Ale nurkowanie, skąd w twoim życiu wzięło się nurkowanie?
Jestem kierownikiem prac podwodnych i od dziecka byłem związany z, z moje życie było związane z wodą. Wychowywałem się też, też w województwie warmińsko-mazurskim z rybakami. Jako młody chłopak pomagałem, jako dzieciak współpracowałem. Zawsze jak tam coś się przy tym niewodzie czy przy tych siatkach poplątało pod wodą, to trzeba było tam pomóc. Ale zająłem się przede wszystkim poszukiwaniem osób zaginionych, takie skomplikowane, ciężkie sprawy, nie?
Czy zdradziłbyś tu jakieś szczegóły tych głośnych poszukiwań, tych medialnych?
Jak chodzi o sprawę Woźniaka Piotra, Woźniaka Staraka, świętej pamięci, to ja obiecałem tej rodzinie, cały zespół nasz, okoliczności tej sprawy pozostawić dla siebie. I ja się z tym w pełni zgadzam, bo to jest rodzina, to jest jakiś szacunek, jakaś świętość i to trzeba uszanować. Byli dla nas wyjątkowi w czasie tych poszukiwań. To był trudny czas, bo pracowaliśmy tam przez kilka dni w zasadzie bez przerwy, bo spaliśmy trzy i pół godziny dzień każdego dnia. Od niedzieli do czwartku, jak pamiętam, w danym miesiącu. Różne są sytuacje, na które nie zawsze mamy wpływ.
Ale właśnie, ale powiedz mi na przykład z Ewą Tylman, znasz tą sprawę od tej strony jak my z mediów, czy jednak troszkę inaczej?
<laughs> Ale wiesz, no, przyjemnie mi się z tobą rozmawia. Intuicja kobiety. No cóż mogę zrobić? No przecież wiesz, nie schowam się tu na tym zawijasie.
<laughs> Nie masz jak.
No, ojej. No tak.
No, ale jestem ciekawa, no.
Wiesz, wiesz co, krótko na to pytanie tobie odpowiem.
No.
No nie ma takich możliwości, żeby mi facet odprowadzał dziewczynę i żeby mu gdzieś tam przepadła do rzeki. Ja wiem, że mamy tam gender, mamy różne sytuacje, no ale chyba lubisz, jak mężczyzna jest dla ciebie uprzejmy, tak? Służy tam, czy ci elegancko się zachowa, ustąpi ci.
No zawsze miło poznać dżentelmena.
No właśnie, no tak mi się tak wydaje, tak? Dlatego y, to, to, to nie ma takiej możliwości, że ktoś powie, że tam nie pamiętał, że, że tam nie wie i tak dalej. Nie, po prostu coś się wydarzyło, sytuacja się gdzieś spod kontroli wymknęła. Młodzi ludzie nie zawsze chcą przedstawić te faktyczne okoliczności, nikomu tutaj nie, nie urągając, bo nie o to chodzi.
Ale czasami jak się powie te dwa zdania, to jest dużo łatwiej niż że sprawa ma trwać latami, ktoś ma się później domyślać, ma mieć ten ojciec ogromny żal, czy każdy ojciec, czy każda matka. Chyba o to dokładnie chodzi. A ratowanie życia to nie polega na tym, że musimy wskoczyć do rzeki, szczególnie jak ktoś nie umie pływać, albo nie czuje się na siłach, albo jest pod wpływem alkoholu. Tylko wystarczy, że zadzwoni po ten numer sto dwanaście, mając telefon, a takie rozmowy były wykonywane z tego telefonu do różnych tam osób. Już nie myślę, czy tam, czy, czy, czy do rodziny, czy do przyjaciół. Można było zadzwonić pod numer sto dwanaście i ten temat zupełnie by się inaczej, inaczej by się ten temat rozwiązał. No mogę przyjąć takie założenie, że dana osoba nie zadzwoni pod numer sto dwanaście, bo może nad rzeką wydarzył się inny rozwój wydarzeń i po ujawnieniu ciała w bardzo dobrym stanie, w krótkim czasie można byłoby ujawnić jakieś okoliczności przestępstwa, ale to jest tylko moje rozważanie.
A czego na przykład poszukiwanie ciała Ewy Tylman zajęło tyle czasu? Tyle grup szukało i, i nie mogło znaleźć.
Sprawa Ewy Tylman jest trudniejsza o tyle, że do czynienia mamy z rzeką. Jeżeli osoba dostanie się do koryta rzeki, to szczególnie wtedy, gdy jest wysoki stan lustra wody, jest po tej pierwszej fazie utonięcia, czyli utonięcie polega na tym, że my się dusimy wodą, która wlewa się przez nos i gardło do płuc, później opadamy na dno i ciało siłą nurtu jest wleczone, wleczone po dnie przez tak długi czas, aż zmieni się jego pływalność, czyli treść żołądka się zaczyna rozkładać, wytwarzają się gazy i ciało zaczyna się lekko unosić i zmierza z pływalności ujemnej w kierunku pływalności dodatniej, czyli przez jakiś czas płynie również w toni, czyli pomiędzy dnem a powierzchnią. Może tak płynąć kilometrami, dziesiątkami kilometrów. To zależy też od budowy, od morfologii rzeki, od tego, ile jest przeszkód w korycie rzeki. To jest bardzo dużo składowych na to, gdzie to ciało po pewnym czasie może się znajdować. A trudność polega na tym, żeby oszacować to i mieć też jakieś szczęście. Tak? Nie możemy o tym mówić w tym kierunku, ale w tym, żeby w ogóle odnaleźć kogokolwiek w tak trudnych warunkach.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Ja bardzo dziękuję.